Zadanie trzecie, stara matura 2024. Liczba logarytm jest równa. No to mamy pierwiastek z 3 do jakiejś tam potęgi musi dać nam 9. Dlaczego? Dlatego, że logarytm o podstawie a z b, który równa się c, to jest dokładnie to samo, co a do c równa się b. No to u nas to będzie się równało x, czyli pierwiastek z 3 do x równa się 9. Czyli możemy przedstawić pierwiastek jako potęgę. Potęgę i 1 druga, bo pierwiastek n tego stopnia z a do mt to jest to samo, co a do m przez n. Czyli 3 do 1 drugiej i jeszcze do x jest równe 3 do potęgi drugiej. Czyli 3 do 1 drugiej x jest równe 3 do drugiej. Czyli skoro mamy te same podstawy, to możemy przyrównać do siebie wykładniki. Czyli mamy 3, żartowałam, 1 druga x jest równe 2 razy 2, czyli x jest równe 4. Odpowiedź C.